Uwaga, tu się palą dwa samochody z domu Foliut. Nie wiem, jest okropnie widok, straszny widok. Rzeczywiście palący się dwóch samochodów tutaj w Bogatyni właśnie, z domu Foliut właśnie tutaj z hotelu domu Foliut w restauracji z ulicy Turowskiej. O Jezu, to właśnie słychać. Straszny, okropnie to wygląda. Straszna scena palących się samochodu. Bardzo nieprzyjemny widok. Aż tak pomyśleć, co tu się dzieje. Jak widać, ten widok jest bardzo nieprzyjemny. Ja nawet tam nie podchodzę, bo to są nawet wybuchy dwóch się palących samochodów. Tu zaraz będzie, e, przyjedzie tutaj służby, jadą tutaj straży pożarnej. Na pewno też tutaj będzie policja. Właśnie chcę się odsunąć, bo właśnie słychać straszna scena, właśnie jak widać tutaj. Właśnie widok nieprzyjemny. Cały czas tutaj właśnie nagrywam, pokazuję tutaj właśnie. Za chwilę będą służby ratownicze, jak i straż pożarna i policja. Nie wiadomo, co to się stało, z jakiej przyczyny, czy ktoś przyczynił się do tego. Trudno jest teraz powiedzieć. Tylko widać ten widok, jak widać. Okropny widok, okropny, straszny. Szkoda mówić po prostu. To wygląda w ogóle, to wygląda jakby jak na podpalenie, jakby ktoś po prostu, no nie wiem w ogóle. No bo same samochody, samochody by się nie zapaliły. No to na pewno. Same samochody by się nie zapaliły. Ktoś musiał się do tego przyczynić. Niestety. No widok jest nieprzyjemny, to jest bardzo straszliwy po prostu. Ja nawet tam nie podchodzę, bo tutaj no, szkoda mówić.